W stresie sięgamy po kawę i słodką przekąskę, żeby dodać sobie energii. Ale czy wiesz, że jest to złudzenie? Ponieważ kofeina nie łagodzi stresu, tylko wręcz przeciwnie. Pobudza wydzielanie hormonów stresu i wydłuża ich działanie. I zamiast twój organizm się wyciszyć, to walczy dalej. Połączenie kawy i cukru działa jak doping i ciało uruchamia ostatnie rezerwy energii. A potem przychodzi zmęczenie, rozdrażnienie i jeszcze większa ochota na coś słodkiego. Jeżeli chcesz naprawdę wzmocnić swoje ciało w stresie, to wybieraj powolne węglowodany i produkty bogate w błonnik. To one pomagają utrzymać równy poziom energii i uspokajają układ nerwowy. Zamiast sięgnąć po kolejną kawę, daj sobie chwilę oddechu, ciepłą herbatę z melisą oraz zdrowy posiłek. Twoje ciało nie potrzebuje dopingu, tylko potrzebuje równowagi, spokoju i troski. Jeśli czujesz, że stres odbiera ci energię, to nie szukaj jej w kawie, tylko szukaj w tym, co naprawdę odżywia twoje ciało i duszę. Obserwuj, udostępnij i zapisz.